Czemu powiedział siedem dwanaście, a nie już od razu ten normalny?
Elo Martin, elo Logan.
Halo.
No siema.
No cześć.
No elo.
Co, chcecie sojusz?
No.
Ty chcesz, to możemy.
Dobra. No dobra.
Masz jakąś bazę albo co?
No możecie się tepać do mnie, jak chcecie, nie wiem.
No.
Ja pierniczę.
A ty na mnie co robisz, oszusta?
No, no nas dednie pewnie.
Nie, ja nie, ja się, ja się nie, nie, ja się nie umiem klepać.
Ja, cofki są.
Ta.
Ej, ale słychać, że ty się śmiejesz tak trochę.
Śmieję się.
Ja się, nie śmieję się, nie śmieję się. Ja gadam normalnie, jestem chory, mam chrypę.
No spoko, no dobra.
Lagi są, czemu ja się cofam?
No są lagi, ja też.
No są lagi.
No straszne lagi są, co to za serwer, ja sobie spawna
Lagi są.
No nie,
niszczę, nie?
Mam dziesięć,
znowu.
Ja se...
mam dziesięć pingu, a mnie cały czas cofa.
Ja se normalnie, ja se, ja se normalnie typie, co nie?
Nie mogę się ruszyć.
O!
Patrz, no i każdy spam, ja se normalnie typie dzisiaj chodziłem po tym. Spawna rozwalałem kilofem normalnie, wiesz o co chodzi, się nie cofało nic.
A. <laughs> Ej, patrz to.
Nie no, ziom, ty mnie rozbrajasz po prostu.
Adri Adrian, patrz, ej, Adi.
Co?
Chodź, chodź na bazie, chodź.
Czekaj, bo utknąłem w stołniarkach.
No czek czekaj Martin, zaraz się do ciebie tepnę, tylko niech y, przestaną być lagi.
No chodź, chodź tu.
Piłkarzyk.
Chodź, Adi.
No.
No ej, ja się ogółem starałem o dziecko z jednonogą prostytutką.
No.
O, zapłaciłem jej tam dwieście, no zapłaciłem jej tam dwieście złotych i spuściłem się do środka, a ona jebana dziwka yy, yy, a aborcję miała, to kurwa znalazłem ją, jej I P znalazłem przez Skype'a jej, co nie?
Co?
Pojechałem tam kurwa, odciąłem jej kurwa drugą nogę, powiesiłem na ścianie, wsadziłem jej koniszona w dupę i wyszłem i bez śladów, co nie?
No.
Ej, crafting nam się pali.
<laughs> To dobrze.
<laughs>
Kurwa, powiedziałem jeszcze, powiedziałem jeszcze, jeszcze twoja stara you can dance, a pu, a ona nóg nie ma. I jej stara może tańczyć, wiecie o co chodzi.
<laughs> Takie lagi są, że
Ziom.
Ej, ja wychodzę.
Ej!
Bo są takie lagi, że...
No tu są lagi, ja tu grać nie mogę, co, co to za serwer w ogóle?
Jak się wyjdzie i wejdzie, to do poczekalni pójdzie.
Dragon, Dragon, kurde, Dragon jakiś.
Ej! Ej! Spider-Pyrka, pali nam się baza jak coś.
trudno. Ja nie mogę.
Już zgasi...
Ja wychodzę z tego serwera.
Już zgasi... Już zgasiłem pożar. O, ogarnęło!
Zgaś.
Zgasili, zgasiłeś?
O, o, dobra.
Ogarnęło się czy co? Bo nie rozumiem.
Ogarnęło się już. A nie, nadal. Kurde.
Nie, lagi są typie. Postanowiłem, że mój cel życiowy to będzie zostać Spidermanem, więc...
Dzień dobry.
Wiesz o co chodzi.
Czym?
Spidermanem chcę być.
<laughs>
Chcę, chcę pajęczyny z ręki albo z dupy, obojętnie mi to. Nawet z dupy nawet przyjemniej.
Jestem.
Ty gościu mnie rozbrajasz.
Normalnie można nagrać beka na...
Zbieram cię? Nie no, co ty, ja cię nie rozbieram, ja w takiej się coś nie bawię. Ja wolę...
Nie, nie.
Jak masz siostrę, jak masz siostrę, to tak, ale, ale nie ten. No homo.
O, jestem, dobra.
Kiedyś.
Jestem czarny.
Ale nie, tak nigger po angielsku, wy się boicie, że was, że murzynów czy coś?
Hagi.
Ej, trzymaj żelazo dwadzieścia pięć.
Wy się boicie murzynów czy coś?
Nie lubię nie lubię.
Pyra, łap dwadzieścia pięć żelaza.
Daj mi tego. O, ja też potrzebuję złote jabłka do killu.
Ej, wy się, wy się boicie murzynów czy coś?
Tak, boję się. One mnie biją.
Ja, au.
No sorry,
<laughs>
O nos.
kurwa.
No problem, ej, już mam.
Dajcie mi proszę perełki. Błagam was, perełki.
Ej, lak wielki jest lak, ja pierniczę.
Proszę perełki.
E...
Jeszcze brakuje... Ej, wiedziałem!
Wiedziałem, wiedziałem, kurczę, oszusta robi typek.
A, skrzynkę otwarłem!
No.
Do lawy! Nie!
Dajesz go!
Kilały!
Liżę, liżę, liżę.
Wiedziałem, że liżę.
Będzie klepa. Co
Liżę, dobra.
Nie!
mnie klepie?
No, no pomóżcie!
Nasz przyjaciel smok, nasz przyjaciel smok.
Ja go lepię, ja go lepię.
Je, je, je.
Uciekać! Uciekać! No weź!
Ale hak
Co mnie klepiesz?
No
Laura ma.
Jest to debilu.
Le- <laughs> Jaka patologia.
go!
Patolo.
No bijcie go, raki, no to ja jestem, ty debilu.
Czemu mnie akurat? Tylko mnie bije!
Klepie cię.
No czemu mnie tylko?
No bo ty mówiłeś, że sypiesz, no to chcę cię zabić, lol.
No nie!
Lep.
Albo jeszcze...
Lep. Ale jedz koksa, ale jedz koksa, ja go docisnę.
No,
Kurde, ale ma odrzut na...
Ej, on ma jeszcze kilaurę, widać.
No widać.
no wiem!
Mam kilaurę.
Szybko, koksik.
Babę polizałeś?
No i sypłem.
No i zabił, sypnął.
Sypłem.
Ej, pomóż Spider Pyrka, bo sam go nie zabiję.
Ej, mówiliście!
Ej, Logan, my myśleliśmy, że ty
Ale ja chcę ognąć!
Nie mogę.
fajny jesteś.
Bierz go, ja uciekam, kurde!
Ja go biję, no pobij go może, a nie ty.
Nie mogę, dedam, dedam!
No uciekaj.
Koksy mi się kończą! <laughs> Klepa!
Bania ci padła, ziomek. Dobra,
O nie!
Ja sam się klepię.
dobra, dawaj, mój przyjacielu, chodź tu. O, rozłączyli się.
Go dzwoni.
Dobra, dzwońcie.
Ej, mamy!
Ej, oddam wam sety, dobra?
Ej, ale
Nie!
Koniec?
Martin, Weles, nie rób oszusta,
O, czego?
No dobra, tylko cię zabiję.
jesteś fajny.
Ej, zniknęły itemy.
No kurde, głównie!
<laughs>
Ej, no Martin, nie rób oszusta, ty jesteś fajny.
Podaj kanał, podaj kanał. Dam łapkę w górę.
Chwila.
Ja na
Podaj kanał.
Moment.
stręczu jak coś byłem. Ej, kanał na YouTubie?
No podaj. Dwa.
Logan.
Tak?
Mhm, Logan.
A sprawdzę.
A ty teraz nagrywasz?
Znaczy, no tak, ja jestem ten, jestem oryginalnie SpaZaHD, ale ten kanał Vesaczi mi zepsuł, więc nie mogę.
Nie.
Jak się lepiemy we dwóch.
Ej, no właśnie mi po, ten głos przypominał Spaza, ale naprawdę.
No wiem, to Spaza jest, ale Vesaczi mówił, że niby nagra film na mnie, ale nie nagrywa nic. Ej, bo tobie wszystko padło.
Kurde, sypłem.
Dobra, chodźcie, zbierajcie się te sety.
No nie, nie idźcie na Homa, bo on was zabije, on ty...
Nie, nie, ja już skończę oszusta i żegnamy się na shifcie, dobra? Że S S A robimy, dobra?
Ale dobra, już się nie
Ej, tak.
Serio.
bijcie.
Jeszcze raz zabijesz, to już nie idę na Homa.
Nie, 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 ja nie zabiję już. Zbierajcie to i chodźcie S S A robimy na odcinek i się po,
Tak.
Ja pierdzielę.
pożegnacie.
Ej, odda.
No widzę was, widzę.
Logan!
No to loga, Jezu, nie chcesz S S A na odcinku być dobra, twoja sprawa.
No.
O, no, no i
Nie.
Takie lekko pytanko.
co już, patrz.
Ej, oddasz mi miecz?
No i co już? No nie bij mnie, no i
Ja chcę,
Nie bij go, ty głupi
bijesz mnie.
ja chcę
jesteś.
Głupia, ty głupia lamo.
przeżyć, koledzy. Koledzy,
Na aurze, kurwa.
Haha.
koledzy, ja chcę tylko przeżyć.
No sorry, no sorry, kurde.
Bijcie.
Ja od samego początku wiedziałem, że to oszustwo zrobi.
No to zabiję twoich kolegów, tak to.
Ła, no co nie?
No to...
No nie wiedziałem!
Przez niego, bo zaczął mnie bić, dlatego was zabiję.
No to przestańcie się bić.
No to on mnie bije.
Ej! Ej, wziąć seta.
Ja już przestałem.
No co już? No co kurwa?
Wziąć seta pięć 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 i stać koksów i iść na niego, czy nie?
Co?
Nie, po co? Ale nie bij już.
Ej, ej, lol.
Ale ja chciałem S S A, co nie? Dobra, chodźcie S S A.
Nie, nie idźcie na ho... Nie idźcie na...
Ej, nie, jest spoko, jest spoko, jest spoko.
Nie.
pięćset punktów miałem, mam teraz siedemset osiemdziesiąt osiem.
Nie, no to czemu mnie już zabił?